Moi drodzy, zanim przejdziemy do głównej części odcinka, to zapraszam was na hosting ZenWay, na którym możecie kupić hosting do takich gier jak Five, Minecraft, Palworld oraz wiele więcej gier. Na przykład możecie również zahostować sobie Discord bota, jak sami widzicie, od 7 zł miesięcznie, to jest, uważam, bardzo dobrą ceną. Tak samo hosting Five, 23 zł tak naprawdę, moi drodzy. Najtańsza usługa dev.pl. Możecie tutaj wybrać sobie pod serwer, pod jaką ilość graczy chcecie, po ilość zasobów. To jest wszystko tak jak się możliwe dla was. Tylko jeżeli zamawiacie serwer dev.pl, klikacie zamów serwer, rejestrujecie swoje konto, a następnie, moi drodzy, możecie zakupić ten serwer wraz z moim kodem promocyjnym Lucas, moi drodzy. Link do Discorda oraz do strony internetowej hostingu ZenWay znajdziecie w opisie, a ja was gorąco zapraszam do tego, abyście zakupili usługę wraz z moim kodem promocyjnym Lucas. Hej, witajcie, jestem Lukas, witam was w kolejnym odcinku z Życie Przestępcy. W obecnej chwili, moi drodzy, jedziemy od razu do naszej firmy. Trzeba zobaczyć, moi drodzy, co i jak tam jest. Pamiętajcie też, moi drodzy, o zostawieniu łapki w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Oraz o zostawieniu komentarza, moi drodzy, na temat serii, żeby wprowadzać różne nowe rzeczy. Jak widzicie, moi drodzy, dojeżdżamy już powoli pod Ammunition, bo musimy też rozdać wypłaty chłopakom i zobaczyć, jaki tam utarg mamy tygodniowo. Także widzowie, idziemy. Na miejscu, jak widzicie, jest od razu drip drip. Siema.
Generalnie był tutaj komendant policji z Paleto.
To był?
Komendant policji z Paleto.
Co on tu szuka?
Złożył u nas dosyć duże zamówienie broni i mamy je dostarczyć Paleto na komisariat.
Dobra. Dobra, wiesz co? To ja zadzwonię do Lejka, a wy już w tym czasie z chłopakami zacznijcie tam pakować do kartonów.
Dobra, luz.
Moi drodzy, na dzień dobry mamy już taką informację, że musimy przygotować zamówienie dla jakiegoś komendanta z Paleto Bay, więc dzwonimy do Lejka, żeby przyjechał jakimś dostawczakiem, żeby ogarnął na szybko. Siema Lejk, ty, słuchaj, jest sprawa.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Lejk.
Siema, co tam?
Stary, sprawa jest, przyjedź jakimś dostawczakiem do nas na firmę, bo mamy transport jakiś tam dla komendanta z Paleto Bay. Na komendę my musimy dostarczyć.
Sami będziemy współpracować?
No stary, prowadzimy firmę legalnie, nie? Musimy jakoś zarobić. A to jest duże masowe, stary.
W sumie tak. Dobra, wychodzę od fryzjera i już jadę tam, wezmę tą starą moją boritkę.
Uuu, fryzjerek. No dobra, dobra, no to trzymaj się, czekam na miejscu.
No.
Z chłopakami już pakujemy.
Dobra, trzymaj się, elo.
Trzymaj się.
Halo, szefie.
Czołem. Pakujecie, panowie?
Już jest spakowane.
Przepraszam, mam tutaj pytanie do kogoś z obsługi.
Dobra, dobra. Czekamy na lejka, panowie. Moi drodzy, fajnie mamy klientów, wszystko tu leci, ładnie.
Czy można zamówić broń
Myślę, żeby dla chłopaków jakąś premię dać, bo fajnie zasuwają, zawsze są w pracy, a biznes się kręci, moi drodzy. Tutaj widzicie kamizelki, ktoś przegląda, fajnie, fajnie, moi drodzy, się to kręci wszystko. Musimy w sumie, moi drodzy, jeszcze jedynie co to zaczekać na lajka, więc widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, minęło trochę czasu.
Zgadza się wszystko. Czego pan potrzebuje?
Chyba Lejk przyjechał, moi drodzy, jak widzicie, co jest?
Dobrze, no to ja bym poprosił
Co ty masz na głowie?
Dobry.
na ten pistolet bojowy, jednego Glocka
Nieźle, co? Zobacz, jakie dziary mam w ogóle nowe.
Masz na twarzy coś?
17 i Glocka
Nie, na klacie.
Nie, na klacie.
19
Kurde, stary.
Całą noc się dzierałem.
I jedno pudełko AMK.
Super tatuaż, szefie.
Dobra.
Dzięki, Jake.
Dobra, pan
Panowie, my jedziemy zapakować te kartony do wana.
Siema, Hektor, co tam, stary?
Pilnujcie interesu, my jedziemy od razu na miejsce.
To wszystko w porządku.
Co masz, co masz?
Dzień dobry.
Moi drodzy, bierzemy te paczki zapakowane, mam nadzieję, że są szczelnie wszystko.
Dobra, trzymaj się, Hektor, później pogadamy, nie?
Lejk, weź tam te dwa kartony, tam jeszcze zostały dwa.
Pamiętaj! Dobra.
Bierzemy, moi drodzy, w sumie te wszystkie rzeczy, żeby to jak najszybciej dostarczyć temu komendantowi, bo mogą być z tego ładne pieniądze, a może jakiś kontrakt z policją się uda, moi drodzy, nawiązać w Paleto Bay. Tu, tu, tu! A to nie tu, dobra, nieważne, moi drodzy, do jakiegoś chłopa w ogóle gadam. Dawaj, dawaj, do furgonetki. To nasza, nie?
To jest baba.
Ta z kebaba? Kurde, to ja nie powiem, co nią było robione.
Nic nie było.
<laughs> Dobra.
Dobra, Hektor, trzymaj się tam, wiesz, nie?
Jak chcesz, to się kumamy, nie?
Tak.
Przepraszam, przepraszam.
Słucham.
Ciągnij się, paruwo.
Jest. O, dobra.
Jedź stąd, bo cię zaraz wyprzątnę.
Dobra, stary, jedziemy tam. Co tam w ogóle u ciebie, nie?
Co u mnie?
No, co u ciebie?
Jest git.
Mhm.
Tylko będę musiał niedługo na Kajo chyba lecieć.
Na Kajo?
No, będę musiał lecieć.
Czemu?
No bo Paweł wzywa jakieś tam, będzie jakieś, nie wiem, jakaś zbiórka, coś tam, coś tam.
Okej. Ciekawy, powiem ci, ciekawy. A tak to wszystko w porządku z Marzeną?
Ciebie. No, wszystko git.
Chłopie, no to dobrze, nie? U mnie w sumie tak samo wszystko dobrze.
A co ty się tak nagle pytasz?
No nie no, <laughs> No ale mało gadamy w ostatnim czasie, nie?
Widzieliśmy się ostatnio przecież. No niby ta, no, ale wiesz, ja tu zajmuję się biznesami, planuję nowy warsztat.
Nowy warsztacik? Kurde, stary, a w jakiej lokalizacji?
No. Miasto!
W mieście? No to stary.
Nie będę już na takim zadupiu człowieku miał.
Lepiej wiesz, to sprzedasz, albo będziesz miał dwa warsztaty, jeżeli jesteś w stanie to uciągnąć finansowo.
Albo tu wieś teraz strajki rolników robią, to tam psują te maszyny, to przyjeżdżają, tyle z pieniędzy zarabiam.
Stary, szkoda gadać. Ja ostatnio idę do sklepu, jadą, oni z ciągnika gównem, stary, obrzucali ten sklep, rozumiesz to? Nie mogę, nie?
Ten strajk rolników to jest powalone. Tam mój ten nauczyciel od też jest.
Od fizyki?
No taki stary, no tam jest właśnie. Przyjechał do mnie, powiedział, że mu strażacy coś tam walnęli w bok.
Ciekawy, stary. <laughs>
<laughs> Naprawiałem mu jakieś łożyska, jakieś tam inne wahadła.
Nieźle, stary, nieźle.
Ja się dobrze bawię.
Kurde. Ładna pogoda jest dzisiaj, stary.
Co ty jakiś dziwny jesteś, ty coś brałeś czy co?
Czemu? Wesoły chłopak jestem, stary.
Nie wiem.
Pogoda jest dzisiaj ładna. Człowieku, żyć nie umierać. Jeszcze pieniążki sobie zarobimy fajne. Myślę w ogóle nad premią dla Hektora i dla naszego sprzątacza.
No ja ciągle zarabiam.
No nie pamiętam, jak on ma na imię w ogóle. Widziałeś ten stary samolot tam?
To po strajku.
<laughs>
Ze złomowiska wywieźli.
Trzeba w ogóle tą dniówkę odebrać, znaczy dniówkę, tygodniówkę, jaką tam zrobiliśmy i ogólnie miesięczny utarg z tego. Podliczyć to i chłopakom myślę, żeby dać premię, bo ładnie zasuwają cały czas, nie?
A ile oni w ogóle zarabiają teraz?
Ile? Kurde, nie wiem, stary. Ile ty im podpisałeś na umowie?
Ej, ja im płacę 2 koła.
No to dwa koła zarabiają w takim razie.
No to dam im piątkę premii i będą mieli 7.
No, myślę, że tak. No i w ogóle płacę im dźwignąć, jeżeli uda się jakiś, wiesz, kontrakt wynegocjować na tym paleto z jakimś komendantem czy coś, bo spoko by było, nie? Jeżeli będą zadowoleni z naszych usług.
Ja w ogóle przez to, że gadamy, gdzie my jedziemy, nie? A my do tego psa jedziemy.
<laughs> No co, ty zapomniałeś?
A czemu ty się ubierasz tak samo pomimo... W ogóle czemu my jedziemy do policji, jak ty uciekłeś z więzienia?
Stary. Ja zmieniłem imidż, ja mam nowe dane.
A no ta, zapomniałem.
No, przecież ja, stary, mam w ogóle inny fryz, zmieniłem trochę zarost. Nie luz. A jak będzie, to się go zastrzeli, nie? No baranie jeden! Co za gość widzowy.
Hehe.
Chłopie.
A to auto nie tylko takie roboty robi.
Jeszcze z ziołem jechało.
No.
Trochę jeszcze wali w tym samochodzie, a już tyle czasu minęło, nie? Powiem ci nieźle.
Nie tylko dlatego.
<laughs>
To jest mój skunwóz.
Nieźle, nieźle. Słyszałeś w ogóle, że jakiś gościu kiedyś tam stary normalnie wypchał, stworzył samochód z zioła?
Stary, serio ci mówię.
Chyba tu, nie?
Co? Jak to samochód?
No, normalnie stary jakiś lamar. Ziomek prowadzi jakąś tam firmę z ziołem LD Organics, co nie? I on normalnie zlepił swój samochód z zioła i jechał i to mu się fejczyło. W wiadomościach kiedyś było.
Nie, co za debil.
No, czekamy na tego komendanta.
Czekaj, bo do mnie Hektor pisze.
Moi drodzy, w sumie fajnie droga minęła, nic się nie wydarzyło takiego.
Nie. Na razie, ej, ja dostałem informację.
Jaką?
Na razie nie wszystko się sprzedało, ale ostatni utarg od dostawy to jest 50 tysięcy.
No to spoko, nie?
I sprzedaliśmy dopiero 40% towaru.
Myślę, że wiesz. Ty, no to mamy jeszcze sporo rzeczy w takim razie.
No mamy jeszcze z 70 koła minimum.
No to kurde, stary. Przecież to mamy sporo tego.
Nieźle wyglądam, co?
Powiem ci, że nieźle, nieźle, no.
Ale pasują mi te włosy. Chyba.
Trochę ta, na początku myślałem, że taki stary siwy dziadu przyszedł do nas, na firmę i chciał coś kupić.
Nie, to takie białe włosy.
Kumam, kumam. No co to masz? Czopa? Czopa to ja ci mogę, chłopie, włożyć do dupy. <laughs>
<laughs> Czopa to ci rodzice do ryja wkładali, chamie.
Dobra, ale ty jesteś zabawny?
<laughs>
<laughs>
A co tam do twojego ojca? Kiedy go podlejesz?
Kiedy go podleję? A kiedy ty twojego starego odkopiesz i dasz mu śniadanie?
<laughs> O!
<laughs>
To przegiąłeś. <laughs> Odkopię go.
Odkop, odkop, nakarm.
Kiedy kopię? Nakarmić go? Jak on tam robi i kretami się żywi?
Chyba go robaki zjadły już, mu dasz.
W ogóle, czemu my tak czekamy długo na tego psa?
No.
Gdzie on jest, ten konfident?
Nie wiem, stary, gdzie jest ten komendant, ale...
Ja jestem nerwowy, nie spałem całą noc. O nie, poczekaj, czekaj, nie, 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 gdzie jest schowek, gdzie jest schowek?
Myślę, Lake to jest naprawdę mało inteligentny człowiek, nie? Moi drodzy, czekamy cały czas i czekamy, ale nie ma go tego gościa.
Jezu, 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 ja nie mogę.
O.
O Jezu, w końcu.
Stary?
O, tak
Nieźle.
Dobra, sorry, że tak długo.
jest.
Mieliśmy niezły zapierdol.
Jasne.
Dobra.
Co tam pan? Dostawa, tak? Ile pan za to tam oferuje?
A pan mi kogoś
50 koła.
50?
przypomina.
Pasuje w takim razie, my panu rozładujemy wszystko.
Przepraszam bardzo.
Moi drodzy, rozładujemy temu gościowi. Gdzie położyć?
Tutaj zaraz to tutaj
A pamięta mnie pan?
Dobra, no to panu odłożę to pod ten płot. Moi drodzy, zostawimy mu to pod tym płotem, on sobie to weźmie.
Nie pamięta mnie pan, co?
Tu my tam jeszcze dwa kartony.
Pamiętasz? A z jakiej chaty mnie
Ja już wezmę te dwa kartony.
Pamiętam, zgarniałem do czeka.
zwijałeś, co?
Moi drodzy, o co chodzi? Bierzemy te dwa ostatnie.
No, zwijałeś mnie do poprawczaka, ty.
Ja odkładam te dwa ostatnie.
Kurde, ty. Zobaczysz, wiem, gdzie cię szukać.
Dobra, masz ten plecak z forsą i tyle.
Poprawczak, moi drodzy. Ja już przygotuję tutaj dokumenty pozostałe o zakupie i tak dalej, fakturki.
Nie robię tego samego, stary.
Dobra.
Schowka.
Tutaj proszę tylko podpisać, że paczka została odebrana, cały ten towar i opłacona. Proszę bardzo.
Ja nie robię tego samego, lamusie.
Oryginał dla pana, kopia dla mnie.
Lake, znowu się w to bawisz.
Ciągnij się.
I pieniądze bym poprosił od razu. Dziękuję.
Martwy byś był już,
Proszę bardzo.
Moi drodzy, 50 tysięcy w taki łatwy sposób?
gdyby nie Lukas.
Kurde, coś fajnego, coś pięknego. Dziękujemy bardzo za interesy, miło było.
A pani policjantka wolna?
Polecamy się na przyszłość.
Ciągnij się.
Siadaj. Co to jest za chłopy policjant?
Kurde.
Ty go znasz?
Muszę go odstrzelić.
Ale ty go znasz?
Ale nie wiem, co mnie dzisiaj natchnęło, ale po olśnienie.
Jakie olśnienie?
Zamykał mnie w poprawczaku, zniszczył mi życie.
Siedziałeś w poprawczaku?
No od 16 roku życia.
Kurde, ile tam przesiedziałeś?
Do 21.
Do pełnoletności?
No, tak jest.
Ja pierdzielę. Co, czyli co? A Luke też tam siedział, czy nie?
Nie, Luch nie siedział.
Tylko ty.
Weź, stary, nie chcę do tego wspominać. W jeden dzień, stary. Nie, no stary, ciężko mi nawet się o tym mówi.
No aż tak? A co, schylałeś się po mydło?
No stary, w ten. No, <laughs> no nie. Myślisz, że skąd mam te dziary?
<laughs> No to przynajmniej sztywny git tam byłeś, ta?
No, <laughs> no u mnie nie zauważy, że na kogoś się rozwaliłem.
No widzisz. Kurde, ale stary, zauważyłeś, że ostatnio jakoś cicho z tą mafią? Nic nie planują, nic nie... Co jest, chłopie? Jak widziałeś ten ośnieżony traktor?
No, starików, no mówię ci, to od gałgany to są.
<laughs> Nie no, nieźle, stary, oni są chorzy, nie?
A wracając do tego tematu, nie?
No, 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 no.
To ogólnie to było tak.
Właśnie, powiedz mi, jak to się, stary, zaczęło.
Zacznijmy od tego, że to było wszystko w mojej rodzinie. Znaczy, no nie wszystko, no wszystko się działo w tydzień po moich urodzinach.
Mhm. No.
Tak 3 dni, nie?
No, no, no.
To był 3 dni maraton koszmarów, nie?
No.
W pierwszym dniu zostałem wywalony ze szkoły. Z tego co pamiętam, to jeszcze miałem jakąś solówkę, jakiegoś tam ziomka nawaliłem. Potem wróciłem do domu.
Mhm.
Mój tata niestety już odszedł, wtedy dostałem taką informację.
A co, z jakiej przyczyny on odszedł?
Pamiętam, chyba to było, tak, to było zatrzymanie akcji serca.
Kurde.
I jeszcze chyba 2 godziny później dowiedziałem się, że moja mama jedzie do jakiejś pracy i nie widziałem dziś.
Mhm. To kto się tobą zajmował?
Mój taki stary, dobry przyjaciel.
No jak miał na imię?
Hek.
Hektor?
Ale to nie ten sam.
Ma z nim jeszcze kontakt?
Nie.
Kurde. A co z Lukiem się stało?
Co z Lukiem?
Mhm.
Luka przywrócili do szkoły po tym, jak usłyszeli, no wiadomo, co się stało z naszą rodziną.
No.
No i w stronę jako poszedł, no bo jakoś został tym, nie wiem, ziomkiem od EA, nie?
Czyli oni go przywrócili po tym, jak wasz ojciec odszedł, tak?
No.
A, czyli on nie siedział.
Nie. No potem poszedł tam dalej i robił sobie karierę, nie?
Kurde. A to za co oni cię z tej szkoły wyrzucili?
Kilowanie, bójki.
Dealowałeś w szkole?
No.
Niezły jesteś.
No wiesz, stary, miał ojca w szpitalu od ponad pół roku czasu i w ogóle zero kasy byś dostał za to, to wiesz, nie?
Tak, no wiadomo. Wiadomo.
Ja stary nawet nie miałem na buty fajne.
No to, że tak powiem, no klepałeś biedę w domu, nie?
No klepałem, klepałem. Ale wiesz co teraz ci powiem?
Kurde. Co?
Poczekaj.
Moi drodzy, no, sami widzieliście w poprzednim odcinku historię Lejka. Jak sami wiecie, no nie miał łatwo chłopak. Co jak co, no użerał się, że tak powiem, problemami takimi, których na przykład Lukas, no na szczęście, no, że tak powiem, na szczęście nie miał. Czyli tak naprawdę pieniądze miał wszystko, co chciał tak naprawdę, a jego ojciec, nawet nie wiadomo, co się z nim stało do końca. Wiadomo chyba, że zmarł. Ale Lake nie miał ciekawy w dzieciństwie i sami się o tym przekonaliście ostatnio, moi drodzy. O, ale jak widzicie, jakąś nową furkę ma. Co to jest, stary, to jest twoje?
No.
Kurde. Czekaj, ja wziąłem te pieniądze, nie wziąłem tych pieniędzy z tej ciężarówki, z tego vana.
Się znudził.
Myślę, że podzielimy się z chłopakami, weźmiemy jeszcze utarg tam, ile może być, stary, z 20 koła?
Stary, ty masz w ogóle kasy jakieś dla siebie? Bo ja tak patrzę, ty ciągle inwestujesz.
Stary, powiedzmy, że mam, ale nie za dużo.
Co ja?
Masz?
Tam, no.
Znaczy w to nie wątpię, nie, jak ty się z Marzeną stary jesteś.
Ale to też nie Fabio, nie?
No to widzisz. No to jednak cofam.
Wiesz co ci powiem?
Co mi powiesz?
Stare czasy powróciły.
Witam. W sensie, co znaczy, że powróciły?
No ogólnie, no w sumie przy was powiem, a co mnie to interesuje. Powiem wam tyle, że pamiętasz, jak robiłem dla ciebie tam w tym laboratorium, nie?
No, jak stworzyłeś dla mnie, no.
No to teraz ja się zajmuję, no głównie załadunkami, wysyłaniem, przemytem na Kajo.
No to kurde. No to stary, no to fajną fuchę dostać, bo to co nie jest, że się narobisz w sumie, bo ty tylko to organizujesz, jeżeli dobrze zrozumiałem.
No mnie, myślisz, że dlaczego mnie tak często nocami nie było? Tu i tam, człowieku, tu, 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 odbierasz, człowieku, jedziesz tam, tu.
No to w takim razie jest całe rozwiązanie tego. Dobra, panowie, ja podliczę tylko pieniądze, ile mamy z tego miesiąca i będziemy rozdawać wypłaty. Że tak powiem, dostaniecie jeszcze panowie premię.
Masz tutaj jeszcze, nie wiem, idź na kebaba.
Moi drodzy, podliczymy, Lukas tylko podliczy pieniądze i widzimy się za chwilę. Dobra, moi drodzy, chwilę czasu już minęło.
Ej, nie, ja się rozglądam.
Masz te?
Lukas podliczył pieniądze.
Wiesz o co chodzi?
Tak.
Co tam, panowie?
Nic. Czy wziął już broń do tego ziomka?
Macie panowie pistolety maszynowe?
Dobra.
No?
Gdzie jest ten? Gdzie jest nasz sprzątacz?
Posiadamy, no.
Za tobą.
No tu stoję.
A,
Za tobą.
A można kupić?
dobra, kurwa, sorry, nie poznałem cię, stary.
Posiadam tą licencję.
Chodź na bok, ja ci damy pieniądze, wypłatę ci waszą dam. Moi drodzy, damy im po...
No daj, bo ja tak siak na firmie zostanę, to możesz, ja ich rozdzielę, musisz dawać. Ja im zapłacę, luz.
Wiesz co, dobra, to masz tutaj stare pieniądze. O, to jest wypłata dla nich razem z premium. Tak ode mnie jeszcze dałem swoje tam.
Taki fajny pistolecik maszynowy.
Weź sobie to.
Weź sobie tutaj, stary, jedną gotóweczkę.
Chodź. Nie no, chodźcie, chodź, ja ci dam. Nie, nie, nie bierz. Wiesz, Lukas, weź sobie te pieniądze.
Nie, stary, naprawdę, ja mam za co żyć.
Dobra, dziękuję.
Weź i nie marudź.
O Jezu, dobra, biorę. Po nich na łebka?
Fajne.
Tak.
Spadasz?
Spadam, muszę jeszcze załatwić jedną rzecz, stary.
No dobra, to sayonara, jak będę potrzebny, to dzwoń.
Panowie, co tu
Jasne. Trzymajcie się, panowie.
A my chłopaki, no trzymaj się.
Do widzenia.
Miłego dnia.
Moi drodzy, młody do nas dzwoni i chyba wiem, z czym może do nas dzwonić, bo ostatnio Lukas, jak sami wiecie, dwa odcinki temu zlecił mu pewną rzecz.
Ała.
Co tam?
Dobra, wsiadaj, Hektor.
Siema.
Stary, masz to, co cię prosiłem?
No mam. Spotkajmy się pod napisem Vinewood.
Dobra, jadę. Moi drodzy, czyli to jest to prawdopodobnie, o czym myślał Lukas.
Jak jeździsz?
To ty wyjeżdżasz nieudolnie.
To dzwoń.
Dobra, moi drodzy. <laughs> Lake to jest naprawdę niesamowity gość. Ale co do młodego, moi drodzy, Lukas jakiś czas temu zlecił mu tam pewną rzecz, którą go poprosił. Natomiast chodzi o matkę Lake'a. Jak sami wiecie, jest ona niewygodna dla chłopaków, bo prawdopodobnie pracuje w EAA bądź FIB. Zablokowała akta Lukasa, przez co Luke nie był w stanie wyzerować ją tej kartoteki. Przez to byliśmy transportowani na więzienie stanowe, czy tam więzienie w sumie w San Andreas, jedyne jakie jest obecnie, do Bolingbroke, moi drodzy. No i nasz koniec końców, jak sami wiecie doskonale, no to zostaliśmy z niego wyciągnięci przez Luka i Lake'a, ale wciąż jesteśmy poszukiwani, dlatego mamy nowe dane. Problem jest jeden, że potrzebujemy, moi drodzy, jak sami wiecie, pozbyć się jej, a jedynym sposobem jest to, żeby jej się pozbyć, no to musimy ją namierzyć. Mam nadzieję, że młodemu się już udało to zrobić, bo nie powiem, że czas nas goni, a chcemy zadziałać troszeczkę więcej w sprawie mafii, a ona nam bardzo nie umożliwia to. Także, moi drodzy, widzimy się za chwilę, jak Lukas dojedzie już na znak Vinewood.
Moi drodzy, jak widzicie, już powoli dojeżdżamy na miejsce, zobaczymy, czy nasze przypuszczenia się potwierdziły. Mam nadzieję, że tak, bo kurczę, chcielibyśmy coś podziałać już z chłopakami w stronę tej mafii, ale no jedyna na razie osoba niewygodna dla nas może być tak naprawdę matka Lejka. Troszeczkę pogoda się nawet zmieniła, moi drodzy, trochę czasu minęło, zanim tu dojechaliśmy. I jest i on, młody, moi drodzy. Witam cię, młody. Co dla mnie masz?
Siema. No ogólnie to dowiedziałem się kilka informacji o tej matce Lejka.
Okej, w takim razie, stary, zamienię się w słuch, nie?
Jedyne, co się dowiedziałem, to że matka Lejka wciąż działa w Los Santos. Nie mam jeszcze informacji, gdzie mieszka, ale jeśli się dowiem, to od razu cię o tym poinformuję.
Mhm.
Natomiast wiem, jak wygląda. Ma ciemną karnację, długie włosy, ubiera się często. Prawdopodobnie pracuje dla EIA bądź FIB. Nie mam na ten temat dokładnych informacji.
Okej, w takim razie, stary, powiem ci tak, spisałeś się bardzo dobrze. Mimo wszystko, że nie jest to za dużo informacji, jak sam wiesz, to jest dla mnie wystarczające. Znaczy w tym momencie, na tyle, co wywnioskowałeś, stary, co nie? Ale to i tak mimo wszystko jest dobrze i pamiętaj, żeby nie mówić Lake'owi o tym, że działasz w tej sprawie, stary. Nie chcę, żeby on w ogóle się, wiesz, w ogóle o tym wiedział, żeby go w to wdrażać. Nie chcę go martwić po prostu, że wiesz, że z jego matką może coś się stać. Oczywiście nic jej nie zrobimy, tylko chcę z nią grzecznie porozmawiać, stary, co nie? Pamiętaj też, żeby od razu ze mną się skontaktować w razie czego, jeżeli się coś dowiesz jeszcze, stary.
Spoko, od razu zadzwonię.
Dobra, ja też muszę, stary, już jechać powoli, bo mam jeszcze parę rzeczy do załatwienia na mieście, ale to już tam mniejsza, co nie? Pamiętaj, żeby, stary, odjechać pierwszy, bo możemy być obserwowani, a nawet jeśli nie, to ktoś, kto tutaj, stary, może przyjeżdżać, może być to dla niego podejrzane.
Spoko.
Trzymaj się, młody. I w razie czego mów co i jak.
Trzymaj się. Znowu przefarbowałem włosy.
Widzę, widzę. Trzymaj się. W kontakcie.
Trzymaj się.
Moi drodzy, jak sami widzicie, młody dla nas pracuje w sprawie matki Lejka. Od jakiegoś czasu Lukas troszeczkę się odsunął od chłopaków, jak sami wiecie, mieszka sam tak naprawdę i tak samo Johnny mieszka w tej starej chacie, którą wynajmowaliśmy z chłopakami, ale też, kurczę, działa to na korzyść Lukasa, moi drodzy, bo chłopak powoli się uspokoił i też nie żyje w teraz aż takim stresie. Jedyne, co go, moi drodzy, stresuje, to to, że może tak naprawdę nas w każdej chwili policja najechać, ale to aż takie ciężkie chyba nie będzie do wybronienia się, jeżeli zostały tam zmienione dane i wszystko. Moi drodzy, też musimy się od razu, mówię, skontaktować z pewną osobą jeszcze. Chodzi o pewnego policjanta, naszą wtykę Mirosława Gonia, bo chcę, żeby załatwił dla nas parę rzeczy ciekawych, tylko musimy, moi drodzy, jakoś z nim się skontaktować. Moi drodzy, jak widzicie, Lukas jeszcze dzwoni do naszego Mirosława Gonia, naszej wtyki.
Ale
O, cześć Miruś, mam do ciebie pewną sprawę.
jeszcze prawo.
Ogólnie to tak, w sumie bardziej prośbę. Wiesz, że nasza współpraca jest wspaniała.
Zamieniam się w słuch.
Wiesz, że nasza współpraca jest wspaniała i dobrze nam się dogaduje, więc chodzi natomiast o to, już przejdę do rzeczy, nie będę owijał w bawełnę.
No.
Potrzebuję dwóch <laughs> Potrzebuję dwóch mundurów policyjnych i jednego radiowozu.
Gadaj.
Jesteś w stanie mi to załatwić?
Nie. Patrzeć.
Wiesz co, masz to na wyciągnięcie ręki.
Słucham. No przypuszczam, że ileś chcesz pieniędzy. Ile?
A ile proponuję?
25 tysięcy?
Może podwyższmy stawkę.
26.
Emeryturki naprawdę muszę starczyć.
Rozumiem, 26?
20,5 i ugadaj.
26,5?
Tak.
Dobra, w takim razie jak będę potrzebował...
Dobra, i ugadaj. Patrzeć z tobą interes to przyjemność.
Z tobą, Mirosławie, też. Jeżeli będę już potrzebował ich przygotowanych, to zadzwonię do ciebie.
Masz sprawę, tam trzymaj się, synek.
Trzymaj się. Moi drodzy, no jak widzicie, chodzi o mundury i radiowóz. Zapytacie pewnie dlaczego, no ale tego wam jeszcze nie powiem w sumie, moi drodzy. Dowiecie się za jakiś czas, po co nam potrzebny jest mundur policyjny, dwa w sumie, i po co nam jest potrzebny radiowóz. Ty, Johnny, sprawa jest.
No, słucham.
Dzisiaj jest akcja. Musisz być przygotowany wieczorem.
No, jak co to...
Ciuchy, wszystko ci dam na spokojnie, tylko bądź gotowy wieczorem pod domem. Ja po ciebie podjadę.
Dobra, spoko, spoko.
Dobra, tam się ogarnij w międzyczasie jeszcze. Jeszcze muszę załatwić parę rzeczy na mieście.
No dobra, spoko, siema.
Siema. Moi drodzy, a my w tym czasie jedziemy już załatwić jeszcze jedną sprawę. Chodzi bardziej, moi drodzy, spotkanie, które mamy już umówione, więc jedziemy na to miejsce. Widzimy się za chwilę, moi drodzy, jak dojedziemy. Dobra, moi drodzy, dojeżdżamy powoli na miejsce. Jeszcze ktoś nam SMS-a napisał, zobaczymy, o co chodzi dokładnie. O, widzę, że Lake się przeniósł, moi drodzy, w jakiś inny domek. Gdzie czeka na nas Luke, moi drodzy. Tu jest. Cześć, Luke.
Witaj, witaj, witaj.
Od razu prosto z mostu, stary, nie? Sprawę mam do ciebie. Chodzi mi o agenta pewnego, czy może go znasz bardziej. Znasz takiego agenta FIB, który jest o blond włosach, chodzi ciągle w kurtce oznakowany sygnaturą FIB.
Dużo jakby agentów ma blond włosy, to tak wiesz, to ciężko, nie? Żeby, nie wiem, jakieś inne szczegóły może masz, jak wygląda, nie wiem, broda, czy
O, już ci powiem, wiesz co, kurde, ma na pewno delikatny zarost i jest jasnej karnacji na pewno, to jest pewne.
to już zmienia postać, bo jakby no mniej jest tego, a w ogóle co od niego potrzebujesz? Tak jakby.
Mam do niego po prostu pewną sprawę, stary.
No dobra, no to spokojnie, jakby poszperam, a wiesz może tego, jak się nazywa, czy coś?
Nie mam żadnych informacji więcej o nim.
A może to robi, że tak tego, jakby czym się zajmuje?
Prawdopodobnie może być skorumpowany.
Okej, dobra, bo ja tam mam nawet sposób na to, jak sprawdzić, czy ktoś jest korumpem, czy nie, więc tego, więc myślę, że kwestia paru dni będę wiedzieć, nie?
Dobra, no to tyle, co chciałem, stary.
To tyle? Dobra, no to ode mnie też wszystko, ja nic nie potrzebuję, nie? Ja tam będę śmigać do roboty swojej.
Dobra. Jasne, rozjedźmy się w dwie strony najlepiej. Pojadę zaraz po tobie.
Dobra.
Moi drodzy, w sumie to tyle, co chcieliśmy od Luka, bo mamy jeszcze wieczorkiem załatwić jedną rzecz, a trzeba było jeszcze zjechać do domu się ogarnąć. Musimy odebrać na pewno Johnny'ego, bo Johnny nam jest potrzebny do tej akcji, którą mamy zaplanowaną na wieczór. Kurde, mam nadzieję, że Luke'owi w mojej drodze się uda go odnaleźć, tego agenta, bo chodzi o agenta FIB, który był, sami wiecie, jakiś czas temu wysłał nam nagranie, w którym zabijali Etana. Chciałem się dowiedzieć dokładnie, kim on jest i czym on się dokładnie zajmuje. Czy jest po naszej stronie, czy jest po drugiej stronie barykady, czy robi dla mafii po prostu, bo przydałoby nam się paru sojuszników na pewno w prawie. Mamy też tego agenta Nose, ale on, moi drodzy, no, nas co najwyżej może wyciągnąć z jakiegoś więzienia stanowego i to tyle. Nic więcej nam nie jest w stanie na pewno załatwić. To jest troszeczkę dla nas niekorzystne, ale zobaczymy. Na pewno ma też cenne informacje często dla nas.
Zobaczmy, jeszcze ktoś do nas napisał, moi drodzy. Miej oczy dookoła głowy, nie wiesz, kiedy ktoś na ciebie patrzy. O co może chodzić, moi drodzy? Dziwne. Jedziemy do domu, widzowie, bo musimy jeszcze, Lukas musi się jeszcze ogarnąć, załatwić parę kwestii. Moi drodzy, jest już godzina pierwsza w nocy, chłopaki zaraz będą jechali załatwić tą całą akcję. Powoli też dojeżdżamy już do domu starego naszego, gdzie jest, powinien czekać już na nas Johnny, mamy dla niego cały sprzęt. Wyjdziemy do środka po prostu. To jeszcze Lukas wciąż ma klucze, widzowie. Johnny! Johnny! To ja, spokojnie. Dawaj tu na dół. Łap tutaj stare rzeczy, przebierz się w to, weź po prostu jak...
Dobra.
To są te stare rzeczy z naszego mieszkania, z tego poprzedniego.
Dobra, dobra.
Przebierz się w nie, to są rzeczy, znaczy rzeczy, bardziej ciuchy robocze, ja czekam stary na dole.
Dobra, to ja pójdę się przebrać, dobra, dobra.
Moi drodzy, czekam, aż John się przebierze, ale niepokoją mnie cały czas te SMS-y. Kurde, moi drodzy, ktoś tam zrobił zdjęcie, jak gadaliśmy z Luke'iem. Co to jest za gość, widzowie? Nie mam pojęcia. Gdzie ten Johnny? O, chyba idzie. Dawaj, stary.
Dobra, dobra, no.
Mamy parę rzeczy do załatwienia, ale chyba dokładnie wiesz, o co chodzi. W terminal.
Wiem, wiem, wiem.
Na terminalu jest, sam wiesz co.
Tak, wiem.
Załatwiłem parę rzeczy, powoli dowiaduję się, stary, inaczej. Spotkałem się z paroma osobami, pogadałem tu gdzieniegdzie z paroma osobami, co dla mnie pracują obecnie. Dowiedziałem się paru informacji na temat matki Lejka, stary.
Co się dowiedziałeś?
Natomiast wciąż pracuję dla EAA bądź FIB, tego nie jest pewien mój informator, ale wiemy tyle, że jest to dość niska brunetka o długich włosach. Ciągle ubiera się elegancko i wciąż jest w Los Santos, więc mamy dużo informacji.
No, no, no.
Brakuje nam jeszcze jej miejsca pobytu, stary.
Okej, dobra.
Caitlin Maley. Ciekawy jestem, jak ona wygląda.
No wiesz co, mówisz, że brunetka, nie? Ja myślę, że młodemu by się spodobała.
Młodemu pewnie tak, ale ciekaw jestem, jak to się, stary, z nią potoczy i gdzie mieszka. Myślę, że jeżeli jest to agentka FIB bądź EAA, to bardzo dobrze sobie mieszka, stary.
Ja myślę, że tak, no.
Się rozpadało jeszcze.
Bo ja jeszcze w Los Santos biedy nie ma, no chyba, że kurde, chyba, że nie licząc Ghost.
No, Grove Street to jest, stary, pełno jakichś crack house'ów, melin i innego gówna.
Wiesz, tam to menelnie jest, nie? Licząc z tego tamtej okolicy, to tak to nie ma tutaj jakiejś biedy. Wszyscy są ogarniani.
Zobaczymy. Stary, ale zauważyłeś, że w ostatnim czasie jakoś ucichło o mafii? Nic się nie dzieje, nie atakują nas, nic.
Ja myślę, że o nas zapomnieli albo do nas coś szykują, jeśli w ogóle nic się nie odzywają.
Może cisza przed burzą, tak jak mówisz, stary, nie?
No nie wiem, bo szczerze to ja nie wiem, co oni tam, wiesz, jak oni zarządzają tą całą mafią.
Nikt tego nie wie, póki tam się nie dostanie.
No to wiadomo, nie? Kiedyś się dowiemy, kto wie.
To wiem. Kurde, powiem ci. Stresujesz się?
Nie, nie, już nieraz się stresowałem, ale już chyba tyle się miałem stresu w życiu, kurde, chyba nic mnie nie stresuje.
W schowku masz skorpiona.
No.
Wyciągnij sobie go, stary, załaduj od razu.
Dobra, wziąłem już sobie.
Załaduj sobie go i zobaczymy, w której będzie ten transport dokładnie. Jest pierwsza w nocy, a przypuszczam, że takie gówno zrobią o drugiej koło. Dobra, stary, dojeżdżamy powoli. Myślę, że to się już mogło zacząć.
Ja myślę, że ta, no.
Ja sobie od razu przeładuję moje. O, widzisz, widzisz?
Zobacz. O, widzę, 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 no.
Dobra, stary, zajedziemy jakoś tutaj. Tu za ten kontener, żeby się nie skapli.
Ile ich tam stoi.
Gaszę silnik. Wjeżdżamy od razu na pełnej.
Dobra. Dobra. O kurde!
Stary, uważaj!
Stary, trzeba jeszcze ich kilku zostało, nie?
Chowaj głowę, chowaj głowę, żebym nie dostał. Dobra, uważaj, uważaj.
Biegnę tam, osłaniaj, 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 strzelaj!
Czekaj, jeden idzie, idzie, idzie.
Cholera, jasna, oni mają opancerzone samochody? Dawaj, dawaj, Johnny!
Czekaj, o! Oni są kurwa mocni, stary.
Cholera jasna. O, tutaj stary, uważaj, uważaj.
Jeden ucieka, stary, jeden ucieka, bo widziałem.
Ostatni, stary, ostatni, ostatni. Cholera, jeszcze ktoś jest za nami, za nami! Dobra, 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 chyba wszyscy. U góry, u góry!
Dawaj, dawaj.
Stary, uciekają jedną ciężarówką.
Kurde, ale potrącili swojego, stary, rozumiesz?
Dobra, nie stary, zdziwisz się, ale coś mam ciekawego.
O kurde. Skąd to ogarnąłeś, stary?
Fabio.
No dobra, wszystko jasne. Czekaj, bo...
Odsuń się, odsuń się, zaraz to i pierdzielnie.
No, no, no.
O, nawet samochód walnął.
O ja pierdolę, nie. O kurde.
Dobra, stary, do auta, do auta. Cholera, stary, psy, psy, psy.
Stary, syreny, bo... Ja pierdolę, nie.
Pasy, pasy, pasy.
Dobra, dobra, jest, mam.
Musimy uciekać. O! Cholera, nie zwróciłem uwagi na to.
Oła! Pane dziwki.
Cholera jasna.
Ja.
Uciekamy, stary. Przynajmniej jedną ciężarówkę się udało zniszczyć.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Cholera, moi drodzy, co tu się dzieje? Goni nas jeszcze jedna ciężarówka. No mamy pościg policji.
Dawaj, dawaj.
O, stary.
Jeszcze policji tu brakuje.
My mamy stary suwa, oni mają jakąś ciężarówkę.
Kurde.
Cholera, stary, są dalej za nami? Są, są, widzę ich, cholera.
Są. I jeden tam z tyłu jest, ale ten tutaj jest, teraz nas dogoni, nie?
Stary, jak ja pójdę siedzieć znowu, to ja nie wiem, co ja, stary, zrobię. O, trzymaj się!
Spoko, już siedziałem nieraz na dołku, nie?
Ach,
Tylko tutaj będzie chyba więzienie, a nie dołek.
to już nie będzie dołek.
No.
O, chciałem tam wjechać, stary.
Ja pierdzielę. Jak ślizgo je...
Zatrzymaj się!
Kurwa.
Dobra, wjedziemy tutaj, stary, jednak. Dawaj, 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 jedź tym złomem, Mino.
Jeszcze nas zatrzymają, co za nie funkcjonariusze dostanę, nie? Że to spierdolę.
Stary, hamulec nie działa, co jest? O!
Kurwa.